Jeśli popełniłeś błąd. Jeśli popełniłeś błąd, z pewnością odniosłeś zwycięstwo, jeśli co? Jeśli widzisz ten błąd i traktujesz go jako światło ostrzegawcze. To cytat mojej ulubionej chrześcijańskiej autorki z książki Przypowieści Chrystusa. To jest niezwykłe, że możemy być zwycięzcami, kiedy popełnimy błąd, ale musimy go zauważyć i traktować go jako ostrzeżenie. Są dwa sposoby podejścia, kiedy ktoś popełni błąd. Jeden z nich to popełnił błąd. On popełnił błąd. Upewnię się, żeby wiedział, jak wielki był to błąd. Dokładnie mu go pokażę. Popełnił błąd, wyjaśnię mu, co zrobił źle i jak to zrobić lepiej następnym razem. To jest bardzo różne podejście, diametralnie różne podejście. Cokolwiek bowiem przedtem napisano, dla naszego pouczenia napisano, abyśmy przez cierpliwość i przez pociechę z Pism nadzieję mieli. To jest właśnie piękne w Słowie Bożym, że zawiera tyle historii, w których ludzie popełniali błędy, ale wielu z nich widziało te błędy i naprawiało je. To były dla nich ostrzeżenia, jak właśnie zmienić na lepsze swoje życie. I dla nas mogą być to ostrzeżenia. A to wszystko na tamtych przyszło dla przykładu i jest napisane ku przestrodze dla nas, którzy znaleźliśmy się u kresu wieków. Powtarza się tu myśl o pewnej przestrodze. I to jest piękne, że Bóg nie zostawia nas, abyśmy szli na zatracenie. Bóg kieruje do nas przestrogi, abyśmy mogli iść drogą prowadzącą ku życiu. A kto prorokuje, mówi do ludzi ku zbudowaniu i napomnieniu i pocieszeniu. Jest tutaj coś, co można byłoby nazwać taką kanapką. Tak jak mamy w kanapce dwie kromki i pomiędzy nimi tą wkładkę, tak napomnienie jest tutaj wkładką, ale z góry ta kromka to zbudowanie i z dołu kromka to pocieszenie. Taka jest służba ludu Bożego, ludzi, którzy przemawiają w Bożym imieniu, tak jak prorocy, zbudowanie, napomnienie, jeśli potrzeba, ale i też pocieszenie. Niech Pan Bóg Was obficie błogosławi. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania, subskrypcji kanału Słowa Życia. Polecam szczególnie poniższe filmy. Do zobaczenia przy kolejnym programie. Bożych błogosławieństw życzę. Amen.